Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o savoir-vivre, czyli o zasadach dobrego wychowania, które są niezwykle ważne w naszym codziennym życiu. Skupimy się na tym, jak zachować się w różnych sytuacjach społecznych, od formalnych spotkań po mniej oficjalne okazje. Podzielę się z wami praktycznymi wskazówkami, które pomogą wam lepiej odnaleźć się w towarzystwie i zbudować pozytywne relacje z innymi. Zaczynajmy! Zadaniem rekrutera w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej jest zweryfikowanie kompetencji i umiejętności kandydata. Są jednak pewne proste elementy codziennego savoir-vivre, które również mogą mieć wpływ na całościowa ocenę kandydata. Poniżej podpowiadamy, o czym warto pamiętać, idąc na spotkanie rekrutacyjne. Nie spóźniaj się, warto zaplanować sobie trochę więcej czasu na dotarcie na rozmowę rekrutacyjną. Dzięki temu łatwiej podejść do niej na spokojnie i uniknąć stresów związanych z myślą, jaki fatalny początek, teraz już nic z tego nie będzie. Oczywiście rekruter też człowiek. Jeśli więc zdarzyła się sytuacja losowa i istnieje ryzyko spóźnienia się na rozmowę rekrutacyjną, zadzwoń i poinformuj o tym osobę prowadzącą spotkanie. Odwołuj spotkania, jeśli w międzyczasie zdecydowałeś się zrezygnować z udziału w procesie rekrutacji, przyjąłeś inną ofertę, czy może się rozchorowałeś, daj znać rekruterowi. Taka informacja pozwala przekazać komunikat, że jesteś osoba odpowiedzialna, a jednocześnie pokaże twój szacunek dla osoby, która zarezerwowała dla ciebie swój czas. Warto pamiętać przy tym, że wiele firm posiada systemy rekrutacyjne, w których mogą odnotować informacje o tym, że nie pojawiłeś się na spotkaniu i nie poinformowałeś nikogo. Takie dane mogą rzutować na twoja kandydaturę w przyszłości. Bądź w kontakcie, zdarza się, że rekruter prosi w mailu o potwierdzenie obecności na spotkaniu, bądź potwierdzenia miejsca i godziny rozmowy rekrutacyjnej. Warto napisać krótkiego maila zwrotnego, aby prośba osoby rekrutującej nie została bez odpowiedzi. Oczywiście może się też zdarzyć sytuacja losowa, w której to rekruter będzie zmuszony do przesunięcia spotkania. Aby zapobiec nieporozumieniom na tym tle, warto mieć możliwość sprawdzenia maila lub i odebrania telefonu. Bądź elastyczny, jeśli zgłaszasz swój udział w procesie rekrutacyjnym, żeby zmienić pracę, warto zastanowić się nad godzinami dyspozycyjności. Pamiętaj o tym, że jeśli pracujesz w biurze, to możliwe, że rekruter też jest w pracy w takich godzinach jak ty. W związku z tym nie zawsze będzie mógł spotkać się z tobą po godzinie siedemnastej. Wykaz się zaangażowaniem i jeśli z poważnych powodów nie pasuje ci zaproponowany termin, to zasugeruj alternatywne rozwiązanie. Uścisk dłoni i śnięta ryba czy miążdżący uścisk dłoni? Żadna skrajność nie jest dobra. Choć z inicjatywa uścisku zwykle wychodzi rekruter, bardzo często wita on kandydata, wyciągając do niego dłoń. Warto się na to przygotować, by z wyczuciem i odpowiednia energia oddać uścisk. Takie przywitanie może kruszyć lody.
Oczywiście, należy zadbać o to, by dłonie były suche i czyste, warto więc wrócić do zasady o niespóźnianiu się i uniknąć niepotrzebnego stresu, który czasami może wywołać nadmierna potliwość. Podczas przywitania pamiętaj o tym, by patrzeć w twarz rekrutera, to pomoże ci zrobić na nim wrażenie osoby pewnej siebie i swoich możliwości. Zadbaj o ubranie przede wszystkim czysto, świeżo i elegancko. Rozmowa jest spotkaniem biznesowym, także warto zadbać o strój bardziej formalny. Niezbyt mile widziane są krótkie spódniczki, szorty czy japonki. Jeśli się wahasz, czy wybrany przez ciebie strój jest zbyt nieformalny, najlepiej go zmienić. Lepiej bowiem być zbyt eleganckim, niż zbyt na luzie, niezależnie od tego, kto jest pracodawca i w jakim stroju przywita cię rekruter. Wyłącz telefon. Wiadomo, że smartfon traktowany jest teraz jak przedłużenie ręki, natomiast głośne wibracje czy najnowszy hit wydobywający się z torebki, kieszeni nie będzie mile widziany. U kandydata wywoła to niepotrzebny dodatkowy stres, jak i może wybić z rytmu wypowiedzi. Zachowaj szacunek. Rozmowa rekrutacyjna jest spotkaniem biznesowym. Warto pamiętać o zachowaniu wzajemnego szacunku, nieprzerywaniu sobie i operowaniu zwrotami grzecznościowymi pan, pani. Jeśli aplikujesz do firm posiadających luźniejsza kulturę organizacyjną, czekaj na znak od rekrutera. Jeśli wyjdzie z inicjatywa przejścia na ty, jak najbardziej możecie kontynuować rozmowę w tym tonie. Bądź cierpliwy, zazwyczaj na końcu spotkania będziesz miał swoje przysłowiowe pięć minut na zadanie nurtujących cię pytań. Będzie to idealny moment na rozwianie wszystkich twoich wątpliwości związanych z ewentualnym zatrudnieniem. Podziękuj za spotkanie. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat savoir-vivre kandydata. Mamy nadzieję, że zdobyte informacje pomoga Wam lepiej zrozumieć zasady dobrego wychowania i etykiety, które są niezwykle ważne w każdej sytuacji, zwłaszcza w kontekście zawodowym. Pamiętajcie, że umiejętność właściwego zachowania może otworzyć wiele drzwi i wpłynąć na wasze relacje z innymi. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do zobaczenia!